Siemanko, jestem Wariat TNT, nagrywam Skywarsy z serwera Minecraft Polska. Tak, po raz kolejny. Pamiętacie, że ostatnio nagrywałem stąd razem z Mr. Troll SG. Niestety jego film jeszcze się nie pojawił na kanale, ale no bo muszę go nauczyć obsługi programem, a nie mamy czasu się spotkać. No więc gramy. Bez niego musimy. Też sprawdzę na Skype'ie, czy jest. Dobra, krótkie cięcie, może go znajdę. Dobra, wróciłem. Niestety go nie ma, więc zagramy bez niego. Okej, dwie osoby do startu. Ech. Jak mnie wkurzają ludzie, którzy wchodzą akurat na jeden lub wychodzą. No, jestem przyzwyczajony do gry w sojuszu, ale chyba tym razem nie będzie mi potrzebna. Diamond Sword. Przepraszam. O, odkąd mam Windows 8, nie przyzwyczaiłem się, że ciągle jakieś reklamy mi wyskakują. To akurat reklama nie była, ale tam trzeba było podać hasło administratora, żeby coś pobrać. O właśnie, mnie wkurza to, że inni mnie widzą jako tego pirata z gaciami na wierzchu. Ja miałem sojusz z jakimś tym Filipem. Ten odcinek będzie nieco dłuższy niż tamten. Mam nadzieję, że Mr. Procox da radę go wrzucić. Ponieważ Po prostu on ma taką niestandardową licencję YouTube, która pozwala na filmy krótsze niż 15 minut wrzucać, a jego film trwa 19 minut. O, darmowa strzała. Wow. Napiszę o tym adminowi później. Dobra. Chociaż ja też do nagrywania mam sojusz. No wiem, wiem. Tylko ci, którzy bardzo pragną mieć VIP-a, tak piszą, ale ja często tak piszę. Znaczy, nie zawsze, czasem tylko żartuję z tym przywitać YouTube, bo tak naprawdę nie nagrywam. A no tak, perła kresu zabiera HP. Dobra. <clears throat> Teraz nie muszę się martwić, że coś mnie wyrzuci. Znaczy, że wejdę gdzieś sam, bo nagrywam sam. No, widzicie? Weszli na 5. I przez to się zatrzymał czas. Odliczanie się zatrzymało. Mam strzały w sobie z poprzedniej rundy. Może nakręcę poradnik, jak zcheatować tą grę, ale to musiałbym z kimś jeszcze, kto mógłby mi pomagać. Na przykład dać jakiemuś oglądającemu miksturę i on by nią zatruł. No, jest wiele tu cheatów w tej grze.
Jest prawdopodobieństwo, że wywali wam znajomego, ale co tam. Lepiej wyleję wodę dla bezpieczeństwa. Zawsze najlepiej po obu stronach. Bo kto wie, skąd możecie spaść. Tak według mnie niektóre tutaj klasy są trochę bez sensu. Na przykład kopacz. Tylko kilof i... Co to niby... Jak to pomoże? Kurczę, strzał nie było. Te klaty są trochę jakby zrobić kamienną. Znaczy nie wytrzymałością, ale tak chronią. Jak taka kamienna na modach. A propos modów. Jakiś durny admin kiedyś zbanował mojego kolegę za to, że niby miał mody, bo zrobił sobie skina, że ma szmaragdową zbroję. I że admin w to uwierzył, to po prostu nie ogarnia Minecrafta, bo na serwerach mody na nowe przedmioty nie działają. Okej. Zostało nas czterech, okej. Dostał. Ja zacznę się do niego budować. Mam nadzieję, że nie ma żadnych itemów, które mogłyby mu pomóc w strąceniu mnie. Na przykład łuk i strzały. Nawet śnieżkami dałoby się kogoś załatwić.
Teraz się trochę boję. Nie, ja nie jestem na tyle głupi, żeby skoczyć do tej wody. A! Oto mój geniusz. Jajkami. No i wygrałem z nim. Gdzie ktoś jest? Kurczę, przydałby się jakiś obserwator. A, zwykle tak straszę, żeby do mnie przyszli i wtedy ich załatwiam. Muszę znaleźć go w mniej niż minutę, bo wtedy stracę dodatkowe serduszko. No, pobiłem swój rekord w robieniu mostów. Kurczę, strzał żadnych nie mam. Głupie jest to, że te bonusowe HP się nie regeneruje, tylko od razu się je traci. Bo miałem takie dwa.
O nie, skończyła mi się abonencja. Proszę w komentarzu napisać, jak się robi miksturę na abonencję. Co za idiota chce sojusz z ostatnim gościem na mapie. Mam nadzieję, że uwierzy. Nie zna się na skrótach? Ech. Właśnie. U kogoś pod filmikiem dyskutuję z jednym gościem, że pisze się, że mówi się login, a nie login. Nie umie pisać. Utłukę. Czyli to jest ten mądrala, co to wylał wodę na swojej wyspie, tak.
No właśnie. Mr. Trollcox, on ma jakieś cheaty, bo jemu działa na 1.7.4 Optifine. Jeśli wiecie, jak zrobić tak, to napiszcie mi w komentarzach. Wiem, dużo od was wymagam, ale... O, myślałem, że się utopi. Albo spali. Nie wiem, w czym był. No co, ostateczna walka. Ja się boję skoczyć do wody, bo pewnie ją zamuruję. Robię mu schody. Tchórz. Z nie za dobrą strategią. Nie za bardzo myślący o tym, jak gra się w Minecraft i nie myślący o tym, że na shifcie nie widać niku. I wygrałem. Oto koniec.